Terry, nie wszystko da się trzymać w takim stanie, w jakim zostawiła je babcia. Jak nie zapłacimy rachunków, trzeba będzie zamknąć Luna Park.
A? Co?
Wzleć ponad chmury
Co? Co to jest?
do magicznego królestwa,
Jak w Luna Parku babci.
na które zły czarodziej
Zjawił się zgred!
Zaraz wam tu wszystko pięknie zezgredieje.
rzucił mroczne zaklęcie. Twórcy Epoki Lodowcowej 2 przedstawiają
Jestem Śnieżka Królewna, a ty to...
Terry.
Mężny Terry.
Nie, tylko Terry. Chciałbym wrócić do domu. Możesz mi pomóc?
Jak tylko ocalisz królestwo.
<laughs>
Znajdźcie kryształowy klucz! Tylko tak zdejmiecie zły urok!
Tego lata
To tylko mały chwast i trzeba go wyrwać.
Do dzieła, mężny książę!
Dobra. Wiać!
bohater z przypadku odkryje, że o szczęście
Radość zniknie stąd na zawsze.
Dam radę. A może nie?
warto walczyć. Jak zostać czarodziejem? Od 3 sierpnia w kinach.